Czy to jest możliwe, że mój kotek zamierza spać całą noc ze mną? Czy to jest możliwe? Tak mój kotek sobie leży. Na razie. Mam nadzieję, że... O, proszę bardzo, jak się spojrzała. Śliczna ona jest, naprawdę. Ona tak zamierza całą noc spać ze mną. I ja tak czasem mam. Kotka mojego musiałam pocałować. Ale sobie nikt nie wyobraża, jaką ona ma przyjemną sierść. Tak naprawdę to ona ma mega sierść. Ona ma sierść jak jedwab. Przyjemniutką. Głaskać można tego kota naprawdę od rana do nocy.